Yeah, uh-huh, you know what it is. Black and yellow, black and yellow, black and yellow, black and yellow. Yeah.
Cześć, witajcie, z tej strony MICHMAC i witam was w kolejnym odcinku Minecraft Hero. I jak widzicie, mam coś nowego na sobie. E, tak ciekawscy mogli to już zauważyć, kiedy się witałem. I ogólnie przepraszam was, jeżeli, jeżeli mam jakąś taką lekką chrypę. No, troszeczkę sobie a, pokrzyczałem <laughs> w szkole, że tak powiem. Dobra. E, jak widzicie, mam cały żelazny set. E, tak właściwie wszedłem do takiej lekko powierzchniowej kopalni, tam zebrałem trzy po trzy jakieś gówienka, co leżały e, tak na wierzchu. No i uzbierało się z tego pikaksik, e, mam wreszcie ten e, miecz e, żelazny zamiast katany, żeby, no, żeby po prostu odrzucać tym mieczem. No i mamy e, żelazny kilof, tak więc dzisiaj wybierzemy się do jaskiń i mam nadzieję, że tam nie zginie. Chciałem sobie nazbierać troszeczkę surowców, ale wiecie co? Szczerze nie jest ten... A to już się potwory pospalały, to było to nasze wielkie drzewo. E, szczerze to nie jestem w stu procentach pewny, e, co chcę robić. Czy iść właśnie na cave'y, e, o, słodki shop, czy po prostu no eksplorować. A to jest fajne, jak deszcz pada, takie kałuże się robią. No to jest mega. Tak więc no, no, no jeszcze, jeszcze nie wiem do końca, czy właśnie nie wiem, bo tu widziałem gdzieś takiego cave'a, nie wiem, to tu czy nie. A jakoś, co mi tak, co mi tak ścina lekko? Taki co jakiś czas jakaś taka, taka klatka, że tak powiem. E, czy po prostu, no nie wiem, iść dalej w ten świat i się zagłębiać. Wiecie co, chyba niepotrzebnie powiedziałem, że idziemy na cave'y, bo mam już troszkę te, tych rzeczy, a myślę, że pójdziemy na cave'y, kiedy już będziemy mieli jakiś domek. Eee, no i będziemy... W ogóle co to za równa ściana? Dziwna. I będziemy mieli po prostu tam łóżko i tam już spawn, żeby, żebyśmy mogli gdzieś wrócić chwilę. Ogólnie tu mamy jakąś dżunglę. Myślę, że możemy sobie po niej tutaj przejść. Nie wiem, czy zbierać kakao, bo... Ach, ciasteczek raczej robić nie będziemy, bo to nie jest nam potrzebne w ogóle. O, myszka, myślałem, że to szczur. Myszy nie atakują, ale szczury już tak. Dobra, teraz trzeba jakoś wejść. O, no, zrobimy parkour. Ech, dobra, nie, pieprzyć parkour. A, tu musimy się podsadzić dirtem. Kurde, no nie wiem, czemu mi się głód nie regeneruje, nawet jak e, mam głód na fulla. To jest dziwne. Dobra. Nie wiem, ja tu się poddirtowuję.
Okej, na górę. Z góry będzie lepszy widok, dobra. Tu już można wejść parkurem, a tu po lianach. Dobra, jesteśmy na jakimś wzgórzu. I ogólnie chciałbym wyjść z tej dżungli, bo, bo nie lubię, jak jest tyle drzew. Okej, tu jest dalej się ciągnie ta dżungla. Kurde, dużo jest. No dobra, robimy sobie przeprawę przez dżunglę. Najlepiej chyba to zrobić po drzewach. E, będzie najszybciej i najbezpieczniej. O, tam coś widzę, że tam się coś wygenerowało i tam już chyba mamy, albo i dalej mamy tą... Kurde, no dobra, no nieważne, idziemy. Okej, trafimy... O, żółwik. I tu mamy jakiegoś... Aha, mamy Silver Skeletona. No, come on. Ziomuś.
Patrick's Day, everybody.
Chcecie się z nami pobić?
Hope your bracket's doing well. Happy birthday to my
On jest strasznie szybki. O, dobra. Nie, na luzie. Zabijemy go.
records. My name is I hope everyone's doing well.
Coś tu jeszcze jest? Więc my tu mamy węgiel. I jeszcze raz węgiel.
Um, Facebook
Jeszcze raz węgiel. Nie, węgla nie chcę się zbierać. No i żółwia mamy, no ale...
slash E W And uh, two P M on Thursday, March seventeenth.
Ja się... Wybacz mi, nie potrzebujecie. Okej, chciałem tu gdzieś skoczyć na lianę, już zapomniałem na którą.
And I haven't even had a drink yet today. This is this is
Dobra, i tam jest jakaś woda, może... Może wreszcie wyjdziemy z tej dżungli.
uh, let's see here. West Virginia University advances in N C double A bracket past Clemson, eighty-four seventy-six.
Mówię wreszcie, siedzimy w niej parę minut. No wiecie, no.
Okay, congratulations.
Ja, ja nie jestem osobą cierpliwą i na przykład nie lubię łazić po takich tutaj e, biomach, tak jakim jest dżungla.
forty-one minutes ago. Let's see. Is there anything a little more recent? Is there anything? This is the, this is the, this is the proof of life.
I nie wiem w ogóle...
This is when I hold up the newspaper.
O, naprawdę! To znowu dżungla.
I was supposed to be doing paperwork all day today.
To w ogóle widziałem, jakaś struktura się wygenerowała.
I was gonna be pissed.
Zobaczmy, co to.
But instead I made a sandwich.
Chcę wyjść z tej cholernej dżungli.
Oh, and shout out to uh, P J Harvey for the for the sample.
A co my tu mamy? Bo znowu jakieś chyba gówno z kobla.
I wish you recorded that out in like a church or something.
Nie, tu nic nie ma.
So uh, anyway,
Dobra. O, biją się.
see you guys later.
Ojoj, zabijecie go. Jak mi przy przykro.
See you. Take care.
Dobra, ej, dobra, chodźmy w tamtą stronę, bo... What the fuck? Ej, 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 gdzie? Gdzie? O kurde, skubany. Kurde. Ale zabierzcie to ode mnie. Może teraz jak mam troszkę mniej serduszek i coś em, zjem. Bo gdzie ja mięsko schowałem? Dobra, chleb też może być mięska, nie chcę. O, chodź. Okej, zjemy sobie mięsko. I tam mamy... Mm, e, jakieś... Coś dziwne coś z, z drewnem brzozowym, no. What the fuck, co to jest? Wąż, ale jakiś taki dziwny, dobra. What the fuck, co to jest? Czegoś tu w środku nie było? Nie wiem, dawajcie, idziemy na górę. Ja tu się boję, co tu będzie.
No nie wiem, wchodzę, no nic takiego nie widać, żeby coś to takiego było strasznego, może tylko tak jak tamte drzewo. Tak, najprawdopodobniej to tak jak tamto drzewo. Wow, widzicie? Ale tam dziwne coś. Hmm. Tu mamy jakieś drewno brzozowe. Okej, co my tu mamy? Pustynię. Na pustyni już wcześniej byliśmy. A, tutaj coś tam było na górze. Sadzonka. No faktycznie tak rośnie, rośnie drzewo na drzewie. Dobra, i tam ogólnie jest, są jakieś góry. I tam tak dziwnie dirt wchodzi w pustynię. Weźcie, nie tak otwierajcie tych drzwi. O, no nie. Czemu wszędzie się generują jakieś takie, no, no nawet nie, nie wiem jak to nazwać. Oj, tam fajny wodospad. Dobra. Nie wiem, idziemy w tamtą stronę. Okay, a, do wody. Okej, to tak, teraz na lilię. Okej. Ten i ten jeszcze epicki dźwięk wpadania do wody. O, tu mamy ładne rybki. Cześć. Gdzie jest Nemo? Tu jest Nemo. A gdzie? Dobra. A już przestało tak klatkować. What? A tu się węże biją. A, to ja... Ja przejdę bokiem. Ojejku, no znowu. <laughs> To coś jest takie idiotyczne. No wchodzą po prostu na te... O, to wygląda dosyć ciekawie. Ja już bym powoli chciał znaleźć jakieś fajne... O, i creeper. Jakieś fajne... Ojejku, dużo będziesz mi tak wchodzić i wychodzić. Nie wiem. Jakoś muszę... Bo ja tak zaczynam jedną myśl i potem jej nie kończę i zaczynam kolejną myśl i... i jej nie kończę. Tak więc dokończając poprzednią myśl, e, chciałbym... Co to jest? No i znowu nie dokończyłem. O lol, wełna. Ale zarąbiście. Jeszcze jedną byśmy znaleźli i będzie łóżko, bo już się noc robi. Faj-, warto było znaleźć coś, gdzie można by było zamieszkać. E, no właśnie, żeby, żeby już nie trzeba było łazić. What the fuck, tam coś jest. Ej lol, tam to może, tam jest, chyba tu się wpłynie w tą wodę i tam się spada i tam się zabija. Nie wiem, ja teraz chcę jak najszybciej znaleźć jakieś, jakieś miejsce. Nie, mam, mam coś w plecaczkach? Nie wiem, jakąś, proszę, no. Jakąś wełnę albo... Mam łóżko, o, zarąbiście. Okej, dobra, i teraz... Fuck, już się, już... O, wiem co zrobimy. Proponuję zrobić e, platformę. W sensie taką, że wejdziemy sobie w górę. Tak, zanim się tu jeszcze to całe cholerstwo zrespi. Zrobimy sobie platformę, no nie wiem, trzy na trzy. A jak już te wilkołaki, tych wilkołaków tyle się spawni. To jest jakaś masakra, dobra. E, tu sobie zrobimy taką platformę.
Okej, niech będzie. E, ustawimy sobie tutaj łóżko. Tylko tam jest ogr. Mam nadzieję, że będę mógł zasnąć. Jest, dobra. Sobie zaśniemy. E, poczekamy, aż te potwory się popalą. Okej. Tam mamy ogra. Ten wilkołak jest wredny strasznie. O, ale tu ładnie. Ja... Ja tu by, chyba będę się gdzieś tutaj osiadał. Tam mamy jakieś kolejne. No i tam mamy pumpkiny. Mm. No nie powiem. Dobra, wilkołaki się już pozamieniały. Dobra, i co? Jak tu teraz zejść, żeby nie, ze-, nie zebrać sobie strasznie dużo obrażeń? Wiadra pewnie, znając życie, nie mam. A chwila, najpierw... A tak jestem nieogarnięty, chwila. No łóżko wyjąłem z plecaka, no to... Znowu trzeba je tutaj włożyć. What the fuck, jakaś ścinka. Dobra. Jakiś miałem spadek F P S-ów. E, chwila, który to jest słup? To jest słup, to jest słup. Dobra, to tu zejdziemy. Przy okazji wydobędziemy kobla, bo kobl zawsze się przyda. Dobra. E, i dirt. Okej, nice. No i co, lecimy. Tu owieczka, ale myślę, że owieczki już nie chcemy, już tam jakąś wełnę mamy. Okej, czy ja tu widziałem? Tak, żelazo na powierzchni, no to zbierzemy na razie, nie chcę się zapuszczać głębiej w tę kopalnię. E, no bo mówię, jeszcze nie mam takiego jakby domku. Dobra, wykopiemy sobie żelazo. Żelaza nigdy za mało. Okej. No nie wiem, to ostatnie serduszko nie chce mi się wygenerować. Ale dobra, pomijając, tu mi się nawet podoba. Mam nadzieję, że tam to nie jest latające, tylko to jest część góry, która jeszcze się nie wygenerowała. Okej, tu mamy pumpkina, tu mamy koty, których nie cierpię i to dużo. Ale nie wiem, czy ja, jak ich nie zaatakuję, to one mnie nie atakują. Nie jestem pewny. Bo nie wiem, czy one nie atakują mnie tylko wtedy, kiedy ja je zaatakuję. Nie wiem, czy ten zgon w pierwszym odcinku to był taki głupi. Dobra, ty mnie zaatakujesz? Nie. No, tak myślałem. A to latające gówno będzie trzeba usunąć. Ale ogólnie tu mi się podoba. Tu jest taka polanka mm, z różnymi zwierzątkami. Tu można byłoby, nie wiem, coś wbudować. To mamy biom śnieżny. O, co? Lodowy Battle Tower? Lol, będziemy mieli jeszcze coś potem do zbadania, ale no właśnie tu chciałbym się przynajmniej przespać noc, żeby mieć do jakiegoś spawn pointa blisko. Tak więc myślę, że na przykład, no nie wiem, tamta góra wygląda na tyle fajnie, że... Wiecie co, ja mam taki pomysł ogólnie, żeby w tej serii zbudować sobie domek taki w górze. No i wiecie co, możliwe, że już w następnym odcinku e, byśmy już, nie wiem, domek budowali, no dlaczego by nie? Okej, wejdziemy sobie tutaj, tu mamy domek N P C, to nieważne, tu, tu jakieś ruiny, coś tu jest ciekawego. A nie wiem, czy pod tym nic nie ma.
Nie ma tam nic? Ja jeszcze sprawdzę.
Okay, here we go.
Nie, chyba nie.
Freestyle Friday number nine. Now, before you jump the gun on anything, this is supposed to be like a house party type song like two thousand four, so sing along when you can.
E, Jeżeli, jeżeli może macie jakąś wiedzę na temat jakiejś tutaj tych modyfikacji z tymi ruinami, jeżeli pod tymi ruinami coś jest, to proszę napiszcie mi o tym e, w komentarzu.
That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me oh.
E, dobra, i jeszcze mam do was jedno pytanie, czy dodać do tej paczki sobie shadersy?
Oh, just let me oh.
Dobra, tu ogólnie jest ładnie, tak więc o tych shadersach piszcie w komentarzu, ja jak zwykle mam sraczkę myślową. E, I tak, no i zaczynam teraz nową myśl. Mm. E, Tutaj będzie trzeba usunąć te latające, latające gówna. Z- Ja, ja ich zwyczajnie nie chcę, bo nie wyglądają zbyt estetycznie. Ale tutaj to ogólnie wygląda ciekawie, tu można byłoby to jakoś ciekawie, że tak powiem, wykorzystać, jako tutaj jakiś taki domek, tylko zobaczmy jeszcze, um, jakiej to jest grubości. No myślę, że wystarczającej, żeby coś tu zrobić. Wejdziemy to sobie na górę. Nie wiem, podkoblujemy się. Nie wiem, może w następnym odcinku zrobię jakiegoś timelapsika zbudowania domku, chociaż nie wiem, czy mam materiały, aby go wybudować. Chociaż no, takie drewna mam sporo, że tak powiem. No, nie, że tak powiem, tylko no mam, mam dużo drewna z tamtego wielkiego drzewa z poprzedniego odcinka. O, a tu na górze jest sympatycznie, nie wiem, to mogę mieć jakieś wyjście na jakiś ogród albo... Nie, wiecie, coś takiego sympatycznego. No i w wolnym czasie usunę, usunę to, bo ja takich latających bugów nie chcę i tutaj... Tutaj było coś jeszcze i tam. A, kolejna e, fontanna, pułapka. Ale tamten lodowy Battle Tower mnie ogólnie zaciekawił strasznie. Ale tak, myślę, że to bardzo sympatyczne miejsce. Tutaj taki mamy fajny z tej góry widok. Tam mamy, mamy dużo biomów. Mamy bagno, mamy pustynię, jeżeli byśmy chcieli mieć piasek. Tam był biom e, śnieżny. Tam mamy znowu pustynię. Tam kawałek dalej mamy dżunglę, więc...
Freestyle Friday number nine.
Ale to jest dziwne, taka ściana jakby.
For letting me steal their beat.
No tak więc co kto lubi. No i tu mamy jeszcze taki fajny jakiś wodospadzik, w którym się kąpią świnie.
Happy uh, Easter weekend, I guess. I'm about to go up to Philly. Tell you why I chose this beat.
Dobra, tak więc to możliwe.
I was driving around, it was real sunny.
O nie.
Made me feel like a Sunday morning after church at the local Chili where my pepper used to buy me and my sister Slurpees.
<laughs> Kozo. Chcesz pochodnie? O, no. Jak, jak to nie chcesz pochodni? Przecież to lubisz jeść pochodnie. <laughs> No dobra, kuska. No wie, jeżeli wiecie lub nie, kozy, właściwie cokolwiek by się im... O, będę miał zwierzaczka! Eee, jakby to go nazwać? Niech będzie tak, niech będzie MICHMAC
Yeah, Freestyle Friday.
Junior. Jej, mamy kuskę.
Okej, co ona będzie... A, jak damy jej żarcie, to ona będzie za nami chodziła, dobra. Ale nawet jeżeli byśmy mieli tutaj w ogródku e, kuskę, to było dosyć sympatycznie. Dobra. Ogólnie, jeżeli przedstawię wam swoją incepcję na temat tego miejsca. E, tutaj pod spodem byłoby takie wejście. Tutaj w górze byłby dom, tam troszkę byłoby jakieś zejście niżej, tam byłyby jakieś kondygnacje. I tu mogłyby być jakieś, wiecie, schody kręcone i wyjście na taki, na taki miły, naturalny tarasik. Nie wiem. Nie wiem, co wy o tym sądzicie. Ja może teraz jeszcze zejdę na dół, pozbędę się tutaj tego brzydkiego kobla, którym się podsadziłem, bo on tutaj będzie niszczył cały tutaj wizerunek. Ogólnie, nie, mam jakiś kamienny kilof? Mam, może nie będę marnował żelaznego, bo żelazny się e, zawsze przyda. I zejdźmy na dół, jeszcze potwierdzę istnienie swojej incepcji. No, skopnij tego kobla. Okej. Okay. No i myślę, że jeżeli dobrze wszystko... What? Ej, wy to widzieliście? Ej, ja wam zrobię replaya. Ja, ja, to, ja to zaraz to wstawię jako replay. No to jest, jeżeli nie widzieliście, jeżeli widzieliście, no to śmiejcie się razem ze mną, ha ha ha. Jestem tak uchachany. Dobra, tu jest ogólnie taki bug, trzeba go naprawić. O, dobra. Tak więc no tutaj byłoby jakieś wejście, tu pewnie byłyby jakieś y, schody takie ładne tutaj w dół. No mówię, to gówno trzeba będzie usunąć. E, no i myślę, że będzie spoko. Dobra, czekajcie, ja sprawdzę ogólnie, ile jeszcze nagrywam. osiemnaście minut, tak więc no... Dużo w tym odcinku nie robiliśmy, ale myślę, że znaleźliśmy dosyć ważną rzecz, czyli miejsce na domek. Tak więc myślę, że przy mojej tej skale mogę y, zakończyć odcinek, tak i z naszą kuską MICHMAC Junior. Myślę, że mogę zakończyć odcinek trzeci z Minecraft Hero. No i co, w następnym odcinku myślę, że... Ej, lol, to nie jest chyba Edzio. To jest jakiś... Mamy jeszcze konia, no. Mhm, dobra. Jak dają, to brać. Tak więc no myślę, że ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka, w którym to myślę, że będziemy budować domek. Myślę, że zrobię wam malutkiego timelapsika. No i co? No i nie przedłużając dłużej, ja się z wami żegnam. Cześć, trzymajcie się i na razie.